Ramionach znajdziesz spokój i uchronisz się od zła, bo dla wszystkich swoich dzieci ona serce czułe ma i opieką cię otoczy, gdy jej serce oddasz swe, gdy powtórzysz jej z radością słowa te. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, w ramionach Twoje się skryć.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Umiłował Pan Matkę Najświętszą i daje nam jako ją orędowniczkę. I za jej wstawiennictwem prosimy w różnych naszych potrzebach, ale żeby to godnie odprawić, to na początku, umiłowani w Chrystusie Panu, musimy tego Pana Boga przeprosić za nasze słabości.
Panie, zmiłuj się. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się. Chryste, zmiłuj się. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Czytanie z listu do Hebrajczyków. Bracia, zapomnieliście o upomnieniu, które się zwraca do was jako do synów. Synu mój, nie lekceważ karania Pana, nie upadaj na duchu, gdy On cię doświadcza. Bo tego Pan miłuje, kogo karze, chłoszcze każdego, którego za syna przyjmuje. Trwajcież w karności. Bóg obchodzi się z wami jak z dziećmi. Jakiż to bowiem syn, którego by ojciec nie karcił? Wszelkie karcenie na razie nie wydaje się radosne, ale smutne. Potem jednak przynosi tym, którzy go doświadczyli, błogi plon sprawiedliwości. Dlatego wyprostujcie opadłe ręce i osłabłe kolana. Czyńcie proste ślady nogami waszymi, aby kto chromy nie zbłądził, ale był raczej uzdrowiony. Oto Słowo Boże.
Módlmy się za Święty Kościół Powszechny, aby doznając opieki i wstawiennictwa patronki naszej kapliczki Matki Boskiej Częstochowskiej, głosił całemu światu Ewangelię miłości i miłosierdzia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za Ojca Świętego Franciszka, biskupów, prezbiterów i diakonów, aby swoim oddaniem i poświęceniem byli czytelnym świadkiem miłości. Ciebie prosimy. Módlmy się w intencji naszej wspólnoty przeżywającej uroczystość odpustową, a także przybyłych gości, aby patronka nasza, Matka Boska Częstochowska, na co dzień otaczała nas swoją matczyną opieką i miłością. Ciebie prosimy. Przez wstawiennictwo Matki, naszej patronki, prosimy Cię, Panie, za polecanych w tej ofierze eucharystycznej Magdalenę Jaśkiewicz. Ciebie prosimy. Módlmy się za naszych bliskich zmarłych, szczególnie za tych z naszej wspólnoty, którzy odeszli do domu Ojca w okresie minionego roku, aby przeżywali już radość oglądania oblicza Bożego twarzą w twarz. Ciebie prosimy. Módlmy się o zdrowie i wszelkie łaski dla księdza Marcina, który przeżywa uroczystość swoich urodzin, aby jego kapłaństwo było błogosławieństwem dla całej naszej wspólnoty. Ciebie prosimy.
Panie nasz Boże, niech nas wspomaga wstawiennictwo Matki Boskiej Częstochowskiej, abyśmy wolni od wszelkich niebezpieczeństw mogli radować się Twoim pokojem. Przez Chrystusa Pana naszego.
Hosanna, Hosanna,
Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Serdecznie podziękować Wam wszystkim, którzy zaangażowaliście się właśnie w tą uroczystość Najświętszej Maryi Panny Częstochowskiej. Jakbym imiennie wymieniał, to trochę by zeszło, więc Pan Bóg wie, o kogo chodzi. Składam Wam serdeczny Bóg zapłać. Chcę skrócić trochę te ogłoszenia, żeby chociaż również też i tej strawy cielesnej z Wami spróbować po tej mszy świętej. Za ten dar Waszego serca, przygotowania, radości, przeżywania składam Wam serdeczny Bóg zapłać. Zapraszamy wszystkich, którzy są chętni na to herbatkę, na to ciasto, czy na szklankę wody. Dziękuję klerykowi. Zobaczcie, tak niedługo się już modlicie, a Pan Bóg Wam dał, że macie kleryka w Bartoszewie, że właśnie jest powołanie. Chociaż ze Szczecina dobrze się tu przeprowadził. Mamy pierwsze powołanie z parafii tarnowskiej. Cieszymy się, radujemy się. Dziękuję serdecznie chórowi i Wam tutaj zgromadzonym, bo przecież radośnie jest przebywać wśród Was i modlić się, gdy właśnie gromadzimy się razem. I radośnie jest właśnie martwić się, gdy człowiek rozdaje komunię świętą, czy wystarczy. I dzisiaj właśnie Mirek musiał, widziałem tam Myśleć, jak tu, żeby każdy mógł przyjąć tego Pana Boga. To jest największa radość, że przyjmujecie tego Pana Boga i radujecie się razem w tej wspólnocie, tą miłością do Matki Najświętszej. Niech ona zawsze oręduje za nami, za wszelki gest dobroci. Niech da jak najwięcej swojej miłości ta Matka Najświętsza i polećmy tych ludzi, którzy tworzyli tę kapliczkę, którzy modlili się, którzy też już odeszli, ale tych, którzy teraz również ciągle przygotowują, prasują, piorą, pięknie układają kwiaty, abyśmy godnie co niedzielę przeżyli tutaj spotkanie z Panem Bogiem. Pod wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Będziemy robić. To już nie możemy. Usiądź, bo zaraz to poleci ciasto. O tak. To ciasto też chyba, tak?
Wszystko było bardzo pyszne.